No, Zbychu się ubrał elegancko, a ja też tak chciałem się, bo myślałem, ja też byłem ubrany w koszulę, nie? Ale w ostatniej chwili mówię, nie, zmieniam, ubieram się po prostu z innej zupełnie bajki, żeby jeszcze dodatkowo się ma coś. Żeby dodatkowo kontrast. No już jest nagranie, klaps już poszedł Zbychu, kurde, piętnaście minut temu. Ja nagrałem pierwszą jakby część i teraz jest tego, teraz musimy, musimy coś od ciebie wy, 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 wyłuskać z tego, z tego Pascala, no. Cały czas jakiś Kartezjusz się pojawia, jezuici, a ciebie nie ma, kurde.
Idea pierwsza. Pascal pojawił się po Kartezjuszu, który y, przywrócił wiarę w siłę rozumu. Kartezjusz, mówiąc bardzo poglądowo oczywiście, na bazie pewnej ruiny scholastyki zaproponował budowanie nowego systemu filozofii absolutnej, to znaczy filozofii, która dociera do po pierwsze wiedzy absolutnie pewnej, a po drugie wiedzy, która ma szansę zrealizować te wieczne pragnienie rozumu, żeby zrozumieć byt w całości. Byt człowieka, czyli że człowiek zrozumie sam siebie, że człowiek zrozumie Boga i człowiek zrozumie naturę. I w przypadku Pascala jesteśmy w sytuacji, w której ta nowa nadzieja wzbudzona przez Kartezjusza natrafia na umysł niezwykle subtelny, niezwykle wrażliwy, który chce sprawdzić, chce sprawdzić tą wielką nadzieję. Mówi, sprawdzam, czy wiedza absolutna jest możliwa, systemowa, ponieważ taki jest etos Europy. Europa próbowała budować swoją kulturę, cywilizację na wiedzy. Nie na autorytecie, nie na nawet religii, tylko na wiedzy. Takie przynajmniej było marzenie filozofów. I pewien dramat i pewien punkt zwrotny w przypadku Pascala jest taki, że on uznał, ja na razie pomijam powody, dla których to się stało, że uznał, że niestety ta wiedza absolutna nie jest nam dostępna. Umysł rozbija się w tym pragnieniu i że najciekawsza jest sytuacja po tej katastrofie. Czyli znaczna część jego filozofii polega na tym, że on opisuje sytuację po tej katastrofie, ponieważ dla wielu w tym momencie historia się kończy. Dla wielu zorientowanych tylko na poznanie absolutne filozofów sytuacja się już kończy. Nie ma poznania absolutnego, więc w takim razie milkniemy. A Pascal uważał, że trzeba przebrnąć przez, można powiedzieć, tą, te doświadczenie niewiedzy. I w oparciu o krytyczną refleksję o doświadczeniu niewiedzy spróbować odbudować swoje człowieczeństwo, odbudować swoje podejście do tajemnicy, jaką jest życie, jaką jest człowiek, jaką jest kwestia dobra i zła, jaką ostatecznie też jest kwestia Boga. I tak mniej więcej rozumiem wstęp do filozofii Pascala.
Aha, widzisz, jeszcze masz telefonik. Ja myślałem, że
Myśl druga. Ponieważ w jakimś tam sensie Pascal to, to jest moment rozbicia dawnego paradygmatu filozofii, dawnego sposobu uprawiania filozofii. Filozofii, która wierzyła, że osiąga wiedzę absolutną. A jednocześnie u Pascala się rodzi drugi typ filozofii, która nie ma już tego złudzenia, nie? To w dużej mierze mamy w pisarstwie Pascala coś w rodzaju chaosu. I z tego powodu jego myśl idzie w kierunku aforystyki. I tu jest i niebezpieczeństwo, i szansa. Niebezpieczeństwo, że zagubimy się w sieci tych setek różnych aforyzmów, które każdą, każde ma swoją jakąś taką swoistą wartość i może prowadzić w jakimś kierunku i stracimy z pola widzenia główne rzeczy. Więc tutaj myślę, że dramat, problem w recepcji Pascala właśnie polega na tym, że większość osób wpada w tą pułapkę. I albo rozumie, ma kilka ulubionych cytatów Pascala i na tym poprzestaje, bo nie jest w stanie zobaczyć ogólnego horyzontu, albo ma schematyczny ogólny horyzont, który na przykład zdefiniował Tatarkiewicz i na tym poprzestaje i, i, i sprawa załatwiona. Ja natomiast bym powiedział w ten sposób, że dla mnie każda myśl, którą rozumiem, musi mieć odniesienie do pewnej całości interpretacji. Przykład. Jeżeli w tej słynnej myśli o trzcinie myślącej Pascal mówi tak, że niewie, niewiele trzeba, aby zabić człowieka. Mgła, kropla wody wystarczy, żeby go zabić, ale nawet gdyby natura, wszechświat go zmiażdżył, nie? Człowiek byłby i tak czymś szlachetniejszym niż to, co go zabija. Wie bowiem, że umiera. Wszechświat nie wie nic. I to jest ta słynna tak zwana metafora trzciny. I teraz wielu jest z nimi zafascynowana tą myślą, ale tak naprawdę nie wie dlaczego. A ja powiem w ten sposób. Czego Pascal nie powiedział w metaforze trzciny myślącej? Nie powiedział o tym, że wierzy w opatrzność. Nie powiedział o tym, że niewiele trzeba, żeby zabić człowieka, mgła, kropla wody wystarczy, żeby go zabić, ale Pan nie dopuści do tego, żeby stało się coś sprawiedliwemu. Pascal tego nie pisze. Pascal nie pisze jak król Dawid. Pascal milczy. Pascal widzi, że przewaga praw natury nad egzystencją człowieka jest absolutna.
Więc w tym kontekście jego podejście jest niesamowicie współczesne, ponieważ jak wielu z nas właśnie widzi, że jedyny logos, jedyny sens, który odkrywamy, to są potwierdzone prawa fizyki, biologii, chemii i tak dalej. Natomiast głębszego duchowego sensu nie widzimy. I Pascal w tym kontekście już dopytywuje o ten sens, bo metafora trzciny myślącej, ona mówi w ten sposób. Więc w takim razie z tego trzeba nam się wywodzić, mianowicie z czego? Z solidaryzmu międzyludzkiego. Moim zdaniem Pascal idzie w kierunku takim, że jeżeli w tym obcym świecie, w którym przewaga praw natury nad egzystencją człowieka jest absolutna, to jeżeli jesteśmy w stanie taką świadomość w sobie, jako ludzie, wyartykułować, to mamy szansę zbudować bardziej współczującą, rozumiejącą siebie wspólnotę. I tak rozumiem tą metodę czytania pojedynczych myśli w kontekście pewnego całego horyzontu właśnie tego braku wiedzy, także tej religijnej, u Pascala. Na jednym przykładzie. No więc spróbujmy się zmierzyć chociaż troszkę z tą główną myślą, to znaczy, co z tą wiedzą? Czemu ta absolutna wiedza jest niemożliwa, zdaniem Pascala? I jakie z tego wyciąga wnioski? Więc to jest ta słynna myśl o tym, bardzo rozbudowana myśl, to jest właściwie mały traktat kilkustronicowy, kiedy Pascal mówi w ten sposób. Niech umysł wybierze się w dwie wędrówki. Po pierwsze, niech umysł wyobraźni wybierze się w podróż w kosmos, w kontekście wyobrażeń o wielkości wszechświata. Czyli niech na bazie tych obiektów kosmicznych, które widzimy, wyobraźnia doda te obiekty, których nie widzimy. A jeżeli wyobraźnia będzie się męczyć, niech mimo wszystko zmusza się do tego, żeby iść dalej. I puentuje Pascal w ten sposób. Wcześniej nasz umysł zmęczy się dodawaniem obiektów, niż natura dostarczaniem przedmiotów. Czyli nieskończoność. Nieskończoność wszechświata z perspektywy ludzkiego umysłu. Czyli ten makroświat, który przytłacza nas, naszą wielkością. Makroświat, który w tym kontekście przyjmuje u Pascala pojęcie nieskończoności. Ponieważ człowiek jest istotą skończoną, żyje, załóżmy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, optymistycznie patrząc, to jak to, co skończone, może pojąć to, co nieskończone? Ten klasyczny motyw. Ale Pascal tą nieskończoność i tą konfrontację nieskończoności z ludzkim istnieniem prowadzi także w kierunku mikroświata. Jeszcze w erze przed Mikroskopami i tak dalej, tymi wszystkimi sprawami, uważa, że ten mikroświat jest oczywisty i że jeżeli będziemy poznawać jakieś atrybuty rzeczy w jakiejś mikroskali, to i tak odsłoni się kolejna mikroskala, która będzie odsłaniać nowe prawidła i że ten proces biegnie w nieskończoność. To jest intuicja Pascala. On o tym pisze. Więc w tym kontekście człowiek jest między dwoma nieskończonościami. Nieskończoność w kierunku makro, tak można powiedzieć, skali wszechświata i nieskończoność w stosunku mikro świata, a sam jest istotą skończoną. I w tym kontekście następuje u Pascala bardzo dziwne rozwinięcie tego pojęcia nieskończoności. Mianowicie on wraca do kwestii, można tak powiedzieć, arche. Mianowicie mówi tak, że jeżeli rzeczywiście wyłaniamy się z tej nieskończoności, z tej nieskończoności świata materialnego, duchowego, wszystko jedno, to my nigdy nie pojmiemy, dlaczego urodziliśmy się. Nigdy nie pojmiemy, dlaczego tu jesteśmy. Ponieważ to, co skończone, nie pojmie tego, co nieskończone. Czyli, cytując Pascala, zostaliśmy wyrwani z nicości i przez to jej nie, nie zrozumiemy, bo nas nie było przed naszymi narodzinami, zdaniem Pascala, i zostaliśmy utopieni w nieskończoności, tej nieskończoności makro i mikro, której też nie jesteśmy w stanie zrozumieć, bo jesteśmy istotami skończonymi. Czyli jesteśmy między dwoma ekstremami metafizycznymi, nicością i nieskończonością. Jesteśmy kimś pośrodku. Jesteśmy czymś, ale nie wszystkim. To, co mamy z bytu, zasłania nam znajomość pierwszych zasad, które się urodziły z nicości. Z drugiej strony nieskończoność świata też jest dla nas nie do ogarnięcia. I tutaj Pascal formułuje absolutnie genialnie hipotezę pozytywistyczną. Mianowicie, cóż człowiek ma począć, jak nie zadowolić się jakimś pozorem rzeczy w wiekuistej niemożności poznania celu oraz przyczyn, ostatecznych celów i przyczyn. Czyli ta pokusa w tym sensie, że nie znam wszystkich tajemnic świata, no więc będę dobrze znał na przykład fizykę współczesną, albo będę dobrze znał biologię i tym się zadowolę i na tym zbuduję swój pałac. Więc tutaj Pascal, można powiedzieć, antycypuje strategię pozytywistyczną, która przez następne stulecia zdominowała de facto kulturę duchową Zachodu. Mianowicie odrzucono pytania o Boga, duszę, dobro i zło i tak dalej jako nienaukowe, jako wykraczające poza możliwości rozumu, a skupiono się na technice, na poznaniu nauk szczegółowych, matematycznych i tak dalej, i tak dalej. I, i, i tkwimy w tym do dzisiaj. I on to przewiduje. Tylko on uważa, że człowiek nie powinien się na to godzić. Że to nie jest sposób rozstrzygnięcia tego dylematu, braku osiągnięcia wiedzy absolutnej. Nie wiem, czy mówiłem zrozumiale, ale przynajmniej spróbowałem.
Oh,
Ale do tego dodałbym jeszcze jedną rzecz. Mianowicie Pascal tutaj zastosował pewien, pewien argument, który do mnie przekonuje, ale warto by go wyrazić y, intelektualnie. Mianowicie argument onto, z ontologii w kierunku poznania. Mianowicie człowiek może poznać tylko to, do czego jest ontologicznie podobny, a nie jest w stanie zrozumieć tego, co do niego ontologicznie, on, on nauka o bycie, on po grecku byt. Czyli innymi słowy, mogę zrozumieć patyk, bo jestem podobny do patyka. Patyk ma wysokość, ja też mam wysokość. Patyk ma grubość, ja też mam grubość. Patyk jest zjawiskiem przestrzennym, ja też jestem zjawiskiem przestrzennym. Innymi słowy, biorę jakiś patyk w, w ręce i jestem w stanie błyskawicznie go pojąć. Dlaczego? Bo jest szereg atrybutów ontologicznych, czyli bytowych, które na zasadzie podobieństwa przynależą także mi jako bytowi czasowemu, skończonemu i tak dalej. Czyli patyk zrozumiem, traktat o patyku jestem w stanie napisać. A czy jestem w stanie napisać traktat o nicości?
Stop.